Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Pozdrawiam Małgorzatę Kupiec z Łodzi. Jeśli istniejesz, to skąd o mnie wiesz? Jak dotarłaś na ten kanał? Wasula mówi. Oryginał tekstu przedstawionego w tej książce został napisany w języku angielskim. Na moją prośbę znajdują się w nim pewne skróty i wyjaśnienia, które były konieczne albo z powodu osobistego charakteru orędzi, albo dla wyjaśnienia niektórych fragmentów. Podpisane Wasula. Jak to zwykle bywa w książkach, na dole strony są tak zwane przypisy wyjaśniające, o co chodzi w tekstach. No, na przykład tutaj, nie? Takie na dole przypisy ponumerowane, wyjaśniające, o co chodzi w niektórych trudnych miejscach. Do zrozumienia.